Once you were strong, but now you are weak and you are alone. The Destroyer knows of your coming. Then I'll make this quick.
To arms! Slay him!
Hej, z tej strony Q K, witam w kolejnym odcinku Rec n Roll Darksidersa. Właśnie przyszedłem walczyć z jakimś ziomem, który myśli, że jest kozak. Wszystkich nas nie zabije, oczywiście. Co ty robisz? Co ty robisz? Co? Dostał po dupie i już woła ekipę. O Jesus, jak ja nie lubię takich ludzi. Dziękuję. Nie! Monta zabiłem. Holy shit. Dobra, to jednak on nie był dla mnie. I combo powietrzny miał być. Dawać kolejnych, dawać kolejnych na tą arenę. Bo to jest przecież parodia. Dawać. Dwóch takich teraz. Myślałem, że taki super mobek jest, a nie, że... Ciach. Wow, co tu się wam dzieje? Ale masz. Ale cię przeszywam moją zajebistą bronią. Ła. Uczta dla robaków, tak? No to chyba z was będzie. Jeśli w ogóle, bo z was przeważnie gówno zostaje. O tym się fa- fatality robię chyba. Dziękuję, gościu się zapalił. No. Idę po życie chyba. Przyda mi się życie, czy jeszcze nie? Pozytywnie, jak myślicie? Bo nie wiem. Nie, jeszcze nie. Trzeba ich wszystkich tutaj razem stegować. A czemu oni ze sobą walczą? To jest odwieczna zagadka. Dobra. E no. Ja tu włączam pałkę. No, włącza się pałka. Dup, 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 dup.
Dziękuję bardzo. I pozamiatane, pozamiatane. Szkoda, że to mi na dłużej nie, nie starcza. A teraz jeszcze drugiego trzeba zabić jakimś sprytnym... O, tym czymś na przykład. Gdzie mi tu krzyczysz, kurwa? Liczysz na Colgate'a, ziom? O, podpaliłem cię. Wow, wow, podwójne combo. Mocna rzecz. Ciach, ciach. I nie masz już, kurwa, czym kombosów robić, ziom. Ała. Wow, wow, wow. Przepraszam, że ci tak zrobiłem, no ale tak było w liście moich kombosów. Dobra, weźmiemy sobie życie. A ty to tak płoniesz, ziom. Myślisz, że będziesz strasznie wyglądał jak jakiś Ghost Rider. Ghost Rider. W imię niszczyciela, tak, tak, aha. Niszczyciel by tu miał zwałę z was wszystkich, że wy się tak staracie. Aha, musieli sobie pokrzyczeć dopiero teraz na włączą filmik. Uuu, przyszedł jakiś ognisty ziom. Nawet lepiej, ten mount będzie bardziej pasował do wojny. Dawać ich tu, dawać. Ach, jedziemy z koksem.
You disappoint me, horseman. You look quite small from up here.
You can look me in the eye when I kill you.
Let's see how you fare, horseman, with only two legs to carry you.
Nieprawda, bo mogę chodzić też na czworaka. No to come on. Oj, już się czuję zawiedziony, ziom. Też umiem strzelać. Co to miało być ten? Walka. Zajebista, zajebista, zajebista. <laughs> Jakiś pocisk leciał. Ziom, walczymy bez monta? No, bierz mieczyk, pokaż. Czy stać cię na honorową walkę. Wow. O ty. Masz daleki zasięg.
Wow, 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 ha, ha, ha. O, ty unik robisz, tak? Ziom, ja miałem bardziej dynamiczną walkę, jak grałem jako Nero kontra Dante. To, co to teraz mi tu robisz, to jest przecież parodia. Ups. Jak się zamazał obraz, przez chwilę miałem wrażenie, że zgubiłem okulary. A co do tego komentarzu teraz on powiedział, że zakończy to szybko i bezboleśnie, to on chyba miał na myśli, chyba, nie wiem, walkowera. Da, koniec bullshitu. Ja mam chyba jakiś super talent do marnowania zajebistych skilli na coś, na co w ogóle tego nie potrzebuję. Zobaczymy, jak se kurwa poradzisz bez kolan. I bez zręczności. Oh yeah. I tak kończą kozaki przy wojnie. Po to jeszcze mam z tym walczyć? Z koniem mam walczyć? Serio? Da. Wracamy do... Ej no. Kurwa, koń jeszcze żyje.
What do you think you're doing?
No ja chcę konika.
That thing's lost its mind. Kill it!
Nie. Ja go chcę. Ah.
Enough, I said. Finish it!
Wal się, murzyn.
Ruin. I won't fight you.
Tak, oswoimy konika, oswoimy konika.
You fool! I order you to break that thing!
And if I refuse, you'll kill me. I'll take my chances.
Wojna, jebany hazardzista. Hello. Ale będę miał konika. Oh yeah. Dziękuję bardzo.
Are you not
Wydaje mi się, że on to chciał powiedzieć w liczbie mnogiej, ale jakim cudem tutaj jest, czy kiepsko się bawisz? No cóż, pożoga, wojna i pożoga znów podróżują razem. Gdy wojna dosiada swego rumaka, ataki mieczem stają się potężniejsze. Aha, bo to jest jego taki ten, on zawsze go miał, tylko po prostu teraz przy tej apokalipsie go stracił i teraz go odzyskał. Okej. Yeah, reunited! Oh yeah! Tup, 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 tup. Ciach, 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 ciach. I ciach, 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 ciach. I ciach, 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 ciach. Jeszcze mogę strzelać, ale zajebiste. A na prawym coś się robi? Nie, na prawym się nic nie robi. No weź mi skończ tak ten, zawracać, hello. Ha, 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 ha. No w końcu mi coś otworzyli, dzięki. A tu jeszcze była skrzyneczka z życiem chyba, nie?
Your little reunion brings a tear to my eye. Look at me go.
Tu jest jakaś? No, tu jest życie.
That filthy beast might be your only hope of finding the Stygian.
A, serio, łap. Okej. Pięknie to wygląda. Lecimy stąd. Patataj, patataj. Fuck off. Fuck off. Bitches. Ja mam kunia. Pata... Eee! Aha, tu byłem. Dobra, dobra, sorry, sorry, sorry. Patataj, patataj. Ej, no co, co się stało, kurwa? Czemu mi go wyłączyło? W ogóle dobrze idę? W dobrym kierunku idę, gdzie jest tu mapa? Eee, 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 he, he, he. Nie, ja w złym kierunku idę. Chyba, tak? Czy nie tak? No już sam nie wiem. Sprawdzimy tam jeszcze raz, bo na koniu szybko będzie. Dobra, to chyba tutaj, bo jest znowu zamykanie. Patataj, patataj, patataj. Ziom, nie mam czasu na twój bullshit. Ja stąd uciekam. Oczywiście nie mogę. To gdzie mam iść? Ha, ha. To też jest zamknięte. To znaczy, że albo mam iść gdzieś tam, albo mam...
Did you see That? There was something glowing in its mouth right before it turned you into kibble.
Tak? Wow, wow, wow. Ja, czyli muszę coś zrobić z tym ziomem. No nie, nie chciałem odwołać. Szybko. Przytrzymaj tamto, ale co to było za przycisk? La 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 la. La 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 la. A ja nie wiem, co ja chciałem zrobić, ziom. Nie da się po prostu tu iść. Jakoś tak fajnie skoczyć tam. Myślicie, żeby się dało? Pozytywnie spróbujemy? Wow. Hmm. Chodź tutaj spróbuj, no. E, dobra, tak się nie da. Dobra, lecimy tutaj. Wyszło, wyszło, wyszło. Zajebiście, o to mi chodziło. Skrzyneczka. Tutaj mamy skrzyneczkę. I co dalej? Chyba nic. Dzień dobry. Co, mogę mu coś zrobić? Jakoś fajnie? Eee, wątpię. Oh. Byłoby zajebiście, gdybym wiedział, co mam zrobić.
You need to stay one step ahead of this thing, because I am not in the mood for picking the bone fragments out of its
No what the fuck? What the fuck? Czy co, miałem tak zrobić? Gdzie on jest? Chodź tu. Spróbujemy go jakoś tam złapać na E. No, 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 no. Dupa. Oh, Pozytywni. Masz jakiś pomysł?
Jebniemy mu tym, o. Tak zrobimy. O, to będzie idealne rozwiązanie. Come on. Dobra, to gówno dało. Idę tu. Patataj, patataj, patataj. S M S. Pewnie jakaś wskazówka od pozytywnych. Nie, nie, nie będę tego czytał. Niestety nie. Eee, no i co? Dobra, tak na pewno nie. A może ja po prostu miałem strzelać? O, co wy na to? Nie udało się, tak? Ojej, przewrócił mnie ciulasek. No ja nie wiem. Kompletnie nie mam pojęcia. Masz wskazówkę na mnie?
To stay one step ahead of this thing, because I am not in the mood for picking your bone fragments out of its crap.
Ech. Ech. Ciulate to to jest. A nie mam takiej wskazówki, co mam zrobić w ogóle? Jakiś cel podróży albo coś w tym stylu. Nie, nie mam. Wow, ile mam artefaktów, ale zajebiście! Patataj, patataj. A właśnie, chciałem jeszcze coś sprawdzić. Eee, ustawienia klawiszy. Eee, eee, eee. <sighs> Dobra, nieważne, nieważne, nie. Nie wiem, czy ja go mam uderzyć tym mieczykiem śmiesznym. Chyba nie. Pozytywnie, co mam zrobić? Co? O Jezu. O Jezu. Umieraj, umieraj. Patrzcie, kurde, człowiek kiedyś to przechodził i nie mam pojęcia, nie pamiętam, co ja teraz mam przechodzić. Tam wcześniej pisało, że mam coś nacisnąć, co wyglądało jak... jak ten miecz śmieszny, ale nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. Spróbujemy jeszcze raz. Ale ja ginę, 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 ej. <laughs> Pozytywni. Spróbujemy to przejść w kolejnym odcinku, bo ja już nie ogarniam psychicznie takiego stresu, naprawdę. Jeszcze zginąłem, co to ma być w ogóle? Oj, pozytywność opadła, pozytywność opadła, niestety. Pozytywni, bądźcie tak pozytywni, żeby podnieść tą pozytywność i dzięki za granie, trzymajcie się.